Słuchajcie, czasem wiecie, na jakie łowisko jedziecie za szczupakiem. Znacie jego głębokość, wiecie, gdzie te szczupaki po prostu stoją, ale nie zawsze. Czasem jedziecie na po prostu wodę nieznaną i nie wiecie, jak te szczupaki się zachowają. Chcę Wam pokazać taki prosty sposób, że każdą przynętę można e, tak uzbroić, aby łowić nią nawet na dziesięciu do piętnastu metrach głębokości, ale jeśli traficie na jakąś, e, nie wiem, zalaną łąkę o głębokości pół metra czy metr, to też tą samą przynętą dacie sobie radę. Pokażę Wam to na przykładzie dużej przynęty, jakim jest Herring Shad dwadzieścia pięć centymetrów. To już jest kawał szczupakowego kotleta. Natomiast nawet niewielkie ryby też się na, na to kuszą. Dwa sposoby. Pierwszy, czyli w zależności od tego, jakiej gramatury główkę jigową użyjemy, ten opad będzie albo szybszy, albo wolniejszy, ale generalnie to jest przynęta do łowienia w głębszych partiach wody. Możemy założyć trzydzieści, pięćdziesiąt gramów, dwadzieścia, to ta guma będzie po prostu opadała. Stinger oczywiście, bo guma jest solidna, stinger musi być, żeby mieć gwarancję tego, że każdy szczupak po prostu gdzieś się wetnie. Ale tego samego herringa o dwudziestu, o rozmiarze dwadzieścia pięć centymetrów możemy uzbroić w taki sposób, żeby łowić na naprawdę półmetrowej wodzie. Czasem zdarza się, szczególnie na początku sezonu, że szczupaki po tarle zostają na takich płyciznach. Tam zaczyna rosnąć świeża roślinność, tam wchodzą na tarło inne mm, ryby, jak płocie, jak leszcze. Tam jest masę narybku, tam się zawsze coś dzieje. W tych, na tych płytkich łąkach zawsze się coś dzieje. Mm, szczupaki tam są na pewno i one tam zostają bardzo długo. Jeśli łowisko jest generalnie płytkie, to nawet w grudniu zdarzało mi się łowić na takiej metrowej wodzie szczupaki. Ale jak poprowadzić? No to czymś takim po prostu no nie zarzucimy, bo to od razu ugrzęźnie nam w roślinach. No, zamęczymy się po prostu na śmierć bez efektu. Zbrojenie w taki sposób pozwala łowić dosłownie nad tymi roślinami, pomiędzy grążelami. To, co tutaj, tutaj jest wszystko oczywiste, to jest główka jigowa i stinger, po prostu proporcjonalnie większa kotwica i dłuższy, dłuższy ten przypon. Ten cały system to jest system tak zwany line through i on generalnie jest stosowany do innych przynęt. Przynęt, w których ten drucik jest przekładany przez specjalną taką plastikową tulejkę. Ja Wam nawet pokażę, jak to wygląda. To jest przynęta oryginalnie uzbrojona w system line through. Line through jest to nic innego jak system zbrojenia polegający na tym, że po braniu szczupak wyrywa to wszystko z tego okonia i jego zęby są z dala od tej przynęty. One nie są tanie, więc zębami nie uszkadza podczas walki tej przynęty i także jej wagi, a waży prawie sto gramów, nie jest w stanie wykorzystać do tego, aby się uwolnić. Przy tych zaszam-, przy tym szamoczeniu się ma tylko kotwicę w pysku. I ten sam system możemy zastosować do każdej zwykłej gumy, ale tak jak powiedziałem, tutaj jest specjalna prowadnica, specjalna taka plastikowa tulejka, przez którą ten system przechodzi. Jeśli czegoś takiego w gumie nie ma, stosujemy zwykłą Wkrętkę. Są wkrętki z ołowianymi ciężarkami zastępujące główkę jigową, a to jest po prostu klasyczna, zwykła wkrętka stosowana do właśnie czegoś takiego. Zobaczcie, ja ją wykręcam. Można to robić wielokrotnie i dalej tutaj ten pysk jest nienaruszony. To jest zwykła wkrętka, wkrętka o odpowiedniej długości. Tutaj wystarczy około pięciu centymetrów. Zawsze wkręcając coś takiego, pamiętajcie, aby robić to symetrycznie. Wtedy ta guma będzie też yy, szła bardzo równo. Wkręcam sobie po prostu tą wkrętkę do takiego stopnia, o, żeby tak mi uszko wychodziło od dołu. I teraz ten system line through przewlekam przez to uszko. Ale w dalszym ciągu nie mam tutaj specjalnego rowka na zamocowanie tych kotwic, tak jak w oryginalnym systemie, więc stosuję tak zwane szpilki montażowe. Tutaj zaczepione są dwie. W zależności od tego, gdzie chcę po prostu umieścić te kotwice, ładuję jedną szpilkę powiedzmy tutaj. One mają taki specjalny zadziorek, dzięki czemu trzymają się na miejscu. I drugą szpilę, tutaj już nawet ta długość tego systemu wskazuje miejsce, w którym powinniśmy to zamocować. I mamy system uzbrojoną przynętę. Tutaj jest specjalny jeszcze koralik, żeby to się wszystko nie zsuwało. I mamy system line through zamocowany do klasycznej przynęty, czyli bez tego rowka, bez tej tulejki. Tak uzbrojoną przynętą możemy łowić na naprawdę bardzo płytkiej wodzie. Ale jeśli chcemy minimalnie ją dociążyć, mamy takie fajne specjalne ciężarki, które doczepne, które można w zależności od tego, na jaką głębokość chcemy taką przynętę sprowadzić, albo jak gwałtownie, bo ten ciężar ma także wpływ na to, jak ta przynęta generalnie będzie pracowała. Do tego przedniego łóżka mocuję taki ciężarek, w ogóle nie gasi pracy, nie ma żadnego negatywnego wpływu na pracę takiej przynęty, a mam już przynętę gotową, uzbrojoną, w tym wypadku o piętnaście gramów cięższą. Mogę to w dowolnej chwili zdjąć, założyć cięższy ciężarek, albo w ogóle z niego zrezygnować. Dzięki takiemu systemowi mogę po prostu regulować pracę, głębokość pracy tej przynęty dowolnie. Herring Shad dwadzieścia pięć centymetrów jest bardzo miękką, taką aż lejącą się gumą. Zdarza się, że przy zarzucie ta guma gdzieś tam się zawinie i ta kotwi-, te luźno wiszące kotwice mogą spowodować, że będzie się to gdzieś szczepiało. Jeśli coś takiego będzie się działo, prócz tego, że jest to mocowane w szpilki, wbijam po prostu te pojedyncze groty gdzieś w dół tej przynęty, usztywniając wtedy to wszystko do takiego stopnia. Tutaj już przy zarzucie no nie ma tych luźnych elementów, nic się tutaj nie powinno dziać.
Mega sposób. Wszystkie elementy, które tutaj wykorzystałem do zrobienia tego, także można dostać w akcesoriach Last Meter. I jeszcze raz Wam powtarzam, warto zainwestować w te parę takich torebeczek, bo one starczają na bardzo długo i pozwalają przede wszystkim na łowienie nietuzinkowe. Jest to bardzo ważne, bo pewnie każdy z Was słyszał o czymś takim jak przebłyszczenie łowiska. To przebłyszczenie kiedyś, wzięła się ta nazwa od tego, że kiedyś wszyscy łowili niemalże na błyski wahadłowe. Stąd się to wzięło, ale przebłyszczenie dotyczy także tego, że wszyscy łowią w taki sam sposób, albo w tym samym miejscu, albo z takim samym tempem. Czasem zupełnie dozbrojenie w inny sposób przynęty, która już będzie inaczej pracowała, powoduje, że ten szczupak, który także jest bardzo ciekawską rybą, wyskoczy do czegoś takiego, a ominie wszystkie inne przynęty.
Mam pytanie, czy taką gumę można uzbroić kotwiczkami od góry?
Oczywiście, tylko że musisz pamiętać, żeby te kotwice były wtedy na stałe wbite. O, uzbrojenie tego od góry nie będzie miało żadnego negatywnego wpływu na pracę przynęty, a czasem, e, jeśli łowisz na mocno zarośniętych łowiskach i chcesz tą gumą dotrzeć do dna, a nie tylko penetrować toń wody, to te kotwice za każdym razem zbierałyby Ci wszystko, co jest na dnie. Jeśli tam są kamienie, patyki, to po prostu pewnie taką gumą byś stracił. Jasne, zbroisz ją wtedy do góry yy, i nie masz tego problemu. Możesz opadać tą przynętą do samego dna, podrywając ją, penetrować nie tylko tą środkową czy powierzchniową warstwę wody, ale także samo dno.
Może się po prostu ślizgać po trawie.
Dokładnie, dokładnie. Wtedy możesz to po prostu prześlizgiwać się wszędzie. Mamy wiele przynęt, które właśnie są przystosowane do tego, aby kotwicę przezbrajać i dawać je do góry.